Niedziela po południu. Przyjechałem do gołębi. Mają oblot, latają już za dwadzieścia minut. Tak jak wczoraj, duży wiatr dzisiaj jest. Dlatego cieszę się, że puszczałem w piątek. Pogoda niby miała być taka sama, puszczałem w piątek, bo chciałem się w końcu wyspać w weekend. Ale to był dobry pomysł. Wiatr był dużo mniejszy w piątek. Może dlatego wszystkie tak bezproblemowo wróciły. Są bardzo głodne. Specjalnie nie daję im jedzenia. Przynajmniej na razie. Bo jak im dam, to nie będą chciały wejść. Tu mają mieszankę lotową, kilogram. No i tu mają pszenżyto z dietą. Trochę rzepaku, trochę prosa. To jest do środy na, na trzy dni. Czyli tak po kilogramie na dzień. Ich nie jest teraz dużo, bo jest dwadzieścia sztuk wszystkich. Jeszcze zostanie. Specjalnie im nie sypałem od razu, jak przyjechałem, bo miały jeszcze jęczmień, którego nie chcą jeść. A w diecie jest sporo tego jęczmienia. Więc zawsze czekam, aż wszystko wyjedzą. Dopiero dostają kolejne. A jak usiądą, to coś dogram. Chyba będą siadać, ale nie wiadomo. Jest spory wiatr, więc latają dookoła tych drzew i nie mogą usiąść. Czerwony już ledwo lata, najmłodszy, ale jeszcze dwa dni temu w ogóle nie latał prawie. Już zaczął. No już prawie. To jest moje miejsce obserwacji, ławka. Mam winogrona pod ręką. Są bardzo dobre w tym roku, już dojrzałe, dużo słońca. Pycha. Strasznie wieje. No, prawie usiadły. Może teraz się uda. Ostatnie koło robią.
O, na stodołę. Kiedyś nigdy nie siadały na stodołę, ostatnio zaczęły. Wcześniej tylko siadały na gołębnik. Ale coś im się odmieniło. Zaraz im sypnę trochę na ziemię, może zlecą. No, głodne są, patrzą się. Pierwszy leci na gołębnik. Lecą, lecą. Mam taką puszkę z kukurydzą po kawie. I one... Próbowałem je wyszkolić, żeby wchodziły do gołębnika, no ale jak ja to bywam dwa razy w tygodniu, to jest to niemożliwe. Zawsze mają prawie pełny karmnik. Na trzy dni zasypany, trzy cztery dni. A bez głodu ciężko je cokolwiek nauczyć. O, pierwszy zleciał. Są bardzo głodne, więc zaraz zlecą. Jak widzicie, jest jeden szymelek, dziewiętnaście białych z młodziakami, siwy młodziak i czerwony młodziak. Kusi mnie jeszcze, żeby je wywieźć do dwustu kilometrów, czyli raz sto pięćdziesiąt i dwieście, no ale nie mam kiedy. A może nie warto ryzykować, żeby cokolwiek zostało na kolejny sezon. Wstępna selekcja została zrobiona. Razem ze starym samcem ubyło siedem białych. Nie licząc jego, to sześć na lotach. pięć poległo na pięćdziesięciu kilometrach. No i jeden poległ na setce. Znaczy nie na setce, tylko na siedemdziesiąt siedem. Z ostatniego lotu sto kilometrów wróciły wszystkie, czyli szesnaście białych i ten szymelek. O, jak są głodne, to się, to się nie boją, a jednak się trochę boją. Ale posmakowały ziarna, więc zaraz zlecą.
Jest jedna samica z zeszłego roku, tutaj właśnie z zieloną obrączką, o, na środku, tutaj, tutaj najbliżej. Ona siada po drzewach, jest zawsze jak lata. Dzisiaj nie usiadła, o dziwo. Więc jej będę chciał się pozbyć, przynajmniej na wiosnę, żeby już tutaj nie latała i nie sprowadzała na złą drogę młodziaków. No ale pewnie pod koniec października i tak gołębie zostaną zamknięte, więc dam jej wychować na wiosnę jeden, dwa lęgi, no i wtedy się jej pozbędę. Pewnie i tak dopiero około marca, kwietnia gołębie zostaną wypuszczone, więc w zimę nie będzie mi przeszkadzać. No już końcówka pierzenia u mnie. To są gołębie w większości ze stycznia, z lutego. Jest jeden biały z łatką na plecach i na policzku i pod ogonem ma szare. O dziwo po czysto białych gołąbkach wyszedł taki. Miałem go likwidować, ale go zostawiłem, było mi go szkoda. No i okazało się, że nie jest głupi. Mam nadzieję, że po nim będą młode białe wychodziły. Bez żadnej skazy. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale o tym szymelku, o przybłędzie. Nie wiem, z miesiąc temu dosłownie. Puściłem z rana gołębie. Wróciły po około dwudziestu minutach. Złączyły się z jakimś stadem pocztowych. Przybyło ich ze dwadzieścia chyba obcych pocztowych. Przyprowadziły je. No i ten został. Usiadł. On nie ma żadnej obrączki, więc nawet nie było do kogo zadzwonić. Ale jak usiadł, to już nie chciał odlecieć. Do gołębnika także nie chciał wejść. Dwa dni nocował na dachu. Trzeciego dnia chyba głód go zmusił, przekonał się i wszedł do środka. Natomiast na początku zaczął mi siadać na ten dąb tutaj, za tą starą samicą, ze dwa razy usiadł. Więc chciałem go zlikwidować, znaczy zlikwidować. Wywiozłem go do Warszawy trzydzieści kilometrów, on był u mnie dosłownie cztery pięć dni, z czego trzy na dachu. I wrócił, a była okropna pogoda, burza, pochmurno, deszczowo. Więc już tak został. Przestał siadać na drzewo, no i jak widać nieźle lata. Przynajmniej na moje warunki. Z pięćdziesięciu kilometrów przyleciał pierwszy sam, z siedemdziesięciu siedmiu spóźnił się i był ostatni, a ze stówki to nie wiem, bo byłem w pracy. Na razie niech będzie, chyba to będzie samiczka.
Siwy i czerwony to są jeszcze potomkowie gołębi mojego ojca, który miał to gołębie przez trzydzieści lat w tej obórce. Jak ja byłem dzieckiem, to ta obórka to był chlewik na świnie u dziadków. Pamiętam, jak karmiłem świnie z dziadkiem pokrzywą. Później ojciec to przerobił na gołębnik. Miał tu pocztowe zawsze, odkąd pamiętam, ponad dwadzieścia lat na pewno, ze trzydzieści lat myślę. No ale on wiecznie siadały mu po drzewach, były strasznie dzikie, one były zawsze otwarte, nigdy ich nie zamykał na zimę. Latały samopas, po polach się żywiły. Natomiast siadały po drzewach, no i po dachach sąsiadów, szczególnie ten wysoki dach sobie tam upodobały. Wiadomo, nie każdemu się to podoba. No i nie fajnie, jak twoje gołębie siadają na drzewa i na dachy, nigdy ich nie ma w gołębniku. Więc w zimę postanowiłem zrobić z tym porządek. Ostatnią parę zamknąłem na strychu w jeszcze starszym gołębniku. Jak widzicie, tam na dachu jest pod kominem wyjście. Założyłem tam taki stary kantarek. No i na całym strychu jest stara para jeszcze gołębi ojca. Właśnie po nich jest ten siwy młody. Ostatnio sobie dokupiłem dwie pary czerwonych gołębi. To jest taki mój prezent na urodziny czterdzieste, które mam za miesiąc niecały. Więc w przyszłym roku będę chciał mieć tylko gołębie czerwone. Po tamtych dwóch parach będę ciągnął młode i same białe. Barwy Polski będą biało-czerwone. A jak widzicie, stan gołębnika jest opłakany, ale na szybko te białe sprowadziłem. Była zima, nie było kiedy tego poprawić. Planuję na jesieni zrobić remont, wymienić dach na nowy i przerobić ten gołębnik. No ale zobaczymy, jak będzie. Nie robiłem tego wcześniej, bo nie wiedziałem, czy te białe cokolwiek mają w głowach, czy coś zostanie. O dziwo zostało, nawet za dużo jak dla mnie. No ale okej, zasłużyły na nowy, lepszy domek. Zatrudnimy dowborową, niech odpicuje nam gołębnik, bo trochę wstyd to pokazywać. Ale mają czysto, są zdrowe, mają dobre jedzenie. Więc w przyszłym roku mam nadzieję, że ich młode pokażą więcej. A te to będzie taka baza rozpłodowa. No jeszcze je przepuszczę pewnie po wychowaniu młodych na dalsze odległości na wiosnę.
Z takich ciekawych informacji, te sześć gołębi młodych, które zginęły, to cztery nie były wychowane tutaj, dwa kupiłem na targu, chyba na Żeraniu po dziesięć złotych za sztukę. Kiedyś byłem po pokarmnik, chyba pojechałem, czy po pojnik. Miał pan chyba z sześć białych młodziaków, mój wziąłem na spróbowanie jego, ale nie okazały się zbyt mądre. Kolejne dwa, które zginęły, to były młodziaki od Tomili. Kupiłem od niego na wiosnę cztery młodziaki. Jeden zginął od razu przy oblatywaniu, trzy zostały, no i z nich został jeden obecnie. Dwa zginęły na, na pięćdziesięciu kilometrach i już nie wróciły. Pozostałe to w większości są młodziaki wychowane tutaj. Są jeszcze dwa młode, które kupiłem w Radzyminie na targu. One mają obrączki D V. Płaciłem chyba za nie po dziesięć złotych także. Obydwa są. Nic o nich nie wiem, o ich przodkach, wynikach. Z tego, co rozmawiałem z tym panem na targu, to on nie lotował nigdy. Latały z białymi gołębiami po prostu. Są jeszcze dwa młodziaki, które nabyłem od hodowcy z Guzowatki, od pana Marka Antczaka. Miał jedną parę białych w wolierze, nigdy nie lotował tymi gołębiami, ale twierdził, że jak dawał innym hodowcom młode po nich, to nawet latały. Więc wziąłem od niego sześć młodych białych. Do lotów zostały mi tylko dwa, pozostałe cztery zginęły przy oblatywaniu. Nawet nie wiem kiedy. No ale te, które zostały, oblatały się, to są obydwa. Moich młodych jest dość mało, bo ja na początku kwietnia wypuściłem wszystkie pary rozpłodowe na wolność, nie chciałem ich trzymać. Więc tak naprawdę był tylko pierwszy lęg. Te stare, które wypuściłem, część z nich to były gołębie pięcio-sześcioletnie. Większość sprowadzona z Białej Podlaskiej, od hodowcy, który likwidował już gołębie. Dałem wychować im jeden lęg. Drugi już miały młode, były tygodniowe, dwutygodniowe i wtedy wypuściłem. Praktycznie nic nie zostało. Po kilku dniach zleciały się trzy cztery samice. I to wszystko, ale młode padły niestety. Dlatego tych moich młodziaków jest dość mało, bo to po pierwszym lęgu tak naprawdę.
Kilka dokupiłem i to tyle. Dobra, wchodzą do gołębnika, bo są głodne. Sypnę im jedzenie. Uda mi się może zamknąć i od razu i wracam do Warszawy, do domu. Do zobaczenia.